Siema, tu Hromowy, dzisiaj sobie taki nagrywam odcineczek. Wszystkie piosenki do donate'ów Nestera, a więc oglądajcie uważnie filmik, zostawcie subskrypcję, z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, a ja was zapraszam do oglądania. Wam puszczę wszystkie muzyki po prostu i potem na koniec po wszystkich muzykach się żegnamy, a więc...
Wiesz, o co chodzi w życiu? Żeby kiedyś nie mieć, a dzisiaj mieć.
Młody boss, ciągle rosnę, jakbym grał w Mario Bros. I za cztery klocki zakładam buty, jadę. Zakładam buty, jadę. Zakładam buty, jadę. Zakładam buty, jadę. Zakładam.
Jingle bell, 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 bell.
Gucci flip-flops, fuck it, hit your bitch in my socks. This a big watch, diamonds dripping off of the clock. Pull the six out, winter time.
Dobra, a więc to były te wszystkie muzyczki. Możecie zostawić subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę. Trzymajcie się i siemka!